Dziękuję. Tak, pani Izabela Worona jest bardzo znana w Żyrardowie, bo przecież była dyrektorką Centrum Kultury w Żyrardowie, także oklaski dla pani. Proszę Państwa, w Warszawie minęła godzina siedemnasta, prawda? Witam panie, witam panów, witam młodzież na sali jest, to bardzo piękne. Młodzież zainteresowana z muzyką akordeonową również. Szanowni Państwo, mam nadzieję, że ten, ten wieczór będzie spełniony dla nas dwustronnie, prawda? Dwustronnie. Państwo interesujecie się muzyką, my tak samo. A więc razem będziemy prosili o oklaski, bo tak się wtedy lepiej gra. Dla muzyka jest najważniejsze, dla muzyków jest najważniejsze są oklaski jak pieniądze. To bardzo ważne dla nas jest. Ale to <clears throat> teraz rozpoczynamy, tak? Rozpoczynamy, tak jak pani powiedziała, od oberka do opery. Ale ten oberek będzie w środku i opera też będzie gdzieś tam, prawda, pod koniec. Zagramy tyle utworów, ile mieści się na długogrającej płycie winylowej. Nasza orkiestra, którą założyłem piętnaście lat temu, proszę Państwa, widzicie Państwo, jest to orkiestra w tak zwanym stylu włoskim. Jest sekcja rytmiczna i akordeoniści, i wokaliści, i wokaliści. Trzech mamy dżentelmenów, którzy po prostu też dla Państwa zaśpiewają. No to bardzo ważne w orkiestrze. To się rzadko zdarza, żeby w orkiestrze akordeonowej byli też i wokaliści. W małych zespołach tak, ale w dużych to, to ja nie za bardzo to, prawda, pamiętam. <clears throat> A więc, uwaga, raz, dwa, raz, dwa, trzy.
O właśnie, dziękujemy za oklaski. Nam się wtedy, powtarzam, jeszcze lepiej się gra, prawda? Szanowni Państwo, a teraz specjalnie dla Państwa zagramy jeden z najstarszych, najpiękniejszych tang świata. Hiszpańskie tango habanera La Paloma. Śpiewa Bogdan Białek.
Już noc dookoła błyszczy tysiącem gwiazd. W tę noc serenadę miłosną tobie gram. Czy wiesz, że dla ciebie księżyc tak cudnie lśni? A ja w okno twoje zaglądam razem z nim. Noc dla kochanków jest najwspanialszym darem. Noc księżycowa otacza swoim czarem. Lecz zanim minie noc, zanim księżyc zgaśnie, chcę blisko ciebie być, kiedy wszystko zaśnie. Spójrz, Palomo, to ja czekam tutaj na ciebie. W taką noc jak ta zdarzyć się może, to wszystko, czego chcę. Spójrz, Palomo, to ja. Gwiazdy świecą na niebie. Dam ci jedną z nich, tę najpiękniejszą, bo skradłaś serce me. Już noc cię otula srebrzystą kołdrą snu, a ja pocałunkiem chcę ciebie widzieć znów.
Czy wiesz, ukochana, kiedy wstanie dzień? Czy wiesz, że o świcie zobaczysz właśnie mnie? Noc dla kochanków jest najwspanialszym darem. Noc księżycowa otacza swoim czarem. Lecz zanim minie noc, zanim księżyc zgaśnie, chcę blisko ciebie być, kiedy wszystko zaśnie. Spójrz, Palomo, to ja czekam tutaj na ciebie. W taką noc jak ta zdarzyć się może to wszystko, czego chcesz. Spójrz, Palomo, to ja. Gwiazdy świecą na niebie. Dam ci jedną z nich, tę najpiękniejszą, bo skradłaś serce me.
Szanowni Państwo, ja pragnę w imieniu też Państwa powitać telewizję Skierniewicko-Łowicką. Na, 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 na balkonie z małżonką Zofią nagrywają dzisiejszy ten nasz koncert. Nagrywają. Będziecie Państwo mogli na Facebooku sobie patrzeć w internecie posłuchać. Zresztą Państwo od kilku lat mamy nagrania w komputerze. To bardzo dla nas jest budujące i pedagogiczne. Po prostu wiemy, co gramy, prawda? Wtedy możemy sobie posłuchać. No i taka pamiątka po prostu. Włodzimierz, Zosiu, dziękujemy, że przyjechaliście. Duże oklaski dla Was.
Dziękujemy bardzo.
Szanowni Państwo, teraz zagramy wiązankę Slow Rock. To jest wiązanka bardzo znanych utworów. Jak ja już te utwory znam, to Państwo tym bardziej. Szanowni Państwo, zaśpiewa tę wiązankę Jerzy Wiśniewski.
Wybieramy się dziś na Podróż do gwiazd, bo tam na jednej z nich szczęście czeka nas. Czeka tam na nas ląd, pełen słońca i bzów. Nie weźmiemy nic stąd, prócz walizki snów. Portowych świateł blask znów mi przypomnia chwilę z tobą. Odpłynę znowu w świat, by szukać cię wśród fal. Portowych świateł blask znów mi przypomnia chwilę z tobą. Niech niebo złączy nas, wciąż tylko ty i ja. Gdy mi ciebie zabraknie, jak godzinie ostatniej, jak w godzinie ostatniej, śladu słońca na niebie, jak już słońce głębokie, niby morza bez dna, gdy podchodzą do okien zimny księżyc i mgła. Wyżowe pola bagno w wodzie, badą i groblą ciągną wóz, gdy cichy zapach jest jak co dzień, znów do mnie wyjdź, nie zwlekaj już. Coś jest zika się swej plaży brzeg, tam czeka nas tancerzy krąg, śmiech dziewcząt jak śpiew gorzki grzech i łańcuch nowych rąk. Morze w bryzach fal pieści plaży brzeg, pocałunkiem fal Indonezja. Przez zasłony zmian połyskuje się kolorowych barw Indonezja. Wybieramy się dziś małą podróż do gwiazd, bo tam na jednej z nich szczęście czeka nas. Czeka tam na nas ląd, pełen słońca i bzów. Nie weźmiemy Dalekich stron, pod walizki stół.
A teraz, proszę Państwa, znane mambo. Ciu, ciu, śpiewa Bogdan Białek.
Byli na pustyni, wyprawili sobie bal. Jedni pili i tańczyli, no a innym było żal. Czyju, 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 to ostatni dzień free. Zjednoczone dziś narody też powtarzają czyju, czyju, czyju. Uwaga dziś, z dalekich stron przyleciał samolotem nowy ton. Czy to ten z wysp, czy ten z nad rzek, do wszystkich krajów zakochany szef. Różne były w świecie mody, z różnych pochodziły stron. Gdy na świat przyszedł krokodyl, to należało także do Bordeaux. Czyju, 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 to ostatni dzień free. Zjednoczone dziś narody też powtarzają czyju, czyju, czyju. Uwaga dziś, z dalekich stron przyleciał samolotem nowy ton. Czy to ten z wysp, czy ten z nad rzek, do wszystkich krajów zakochany szef. Słoń na trąbę rumbę rąbie, małpa na gitarze gra. Goryl drapie się jak głupi i śmieje się, że cyrk przed sobą ma. Bądź na czuju, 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 to ostatni dzień free. Zjednoczone dziś narody też powtarzają czujny, czujny bądź. Uwaga dziś, z dalekich stron przyleciał samolotem nowy ton. Czy to ten z wysp, czy ten z nad rzek, do wszystkich krajów zakochany szef.
Dziękujemy, dziękujemy. Proszę Państwa, tak jak przystało na orkiestrę, która gra w tak zwanym stylu, stylu włoskim, to właśnie zagramy coś włoskiego dla Państwa. Dobrze? Dobrze, no to pięknie. Piękną wiązankę Jerzy zaśpiewa. Wiązanka melodii włoskich.
W twoim życiu jak na wojnie, co dzień pożar wielki płonie. Nie odwracaj się napięcie, spójrz miłości prosto w twarz. Tak, tak, to festiwal,
Można tańczyć!
to wino, kielki są, zabawa piękny trwa.
Można tańczyć, proszę Państwa, jest miejsce.
Cieszmy się życia dziś i wieczór też jest nasz. Tak, tak, to karnewał przyjaciół fajnych pan. Nie zniszczy ich ten trwa, z piosenką pianki są, z piosenką na ten czas. Gdy złote słonko blaskiem ziemię darzy, do życia budzi się natura cała, lśni morza błękit, srebrną puszczę fala, gdy słonko blaskiem nas obdarzy. Jest jednak słonko, co piękniej lśni, tym słonkiem jesteś, a dla mnie ty. O słonko, o słonko moje, twych oczu czar do życia dar. Jest jednak słonko, co piękniej lśni, tym słonkiem jesteś, a właśnie ty. O słonko, o słonko moje, Twych oczu czar to życie dar. Ciao, ciao, bambino, twój czas już minął, choć tyle wzruszeń dawałeś mi, więc na czym grać mam ten włoski standard? Amore mia, pijasz i ty. Ciao, ciao, bambino, milczy Marino, a jego chwyty pokrywa kurz. Włoski Quevedo, ja ciebie plego, nie pytaj proszę, czemu tak jest. Tak, tak, to festiwal, to wino, Chianti są, zabawa pięknie trwa, czy świcie życia dziś i wieczór też jest nasz. Tak, tak, to karnawał, przyjaciół fajnych mam, nie zniszczy ich ten czas, z piosenką Chianti są, z piosenką na ten czas.
Dziękujemy, dziękujemy za oklaski.